Cześć kochani, z okazji tysięcznego subskrybenta na moim kanale zapraszam na dwadzieścia faktów o mnie. Chodźcie. Fakt numer jeden. Przez dziesięć miesięcy nosiłam aparat ortodontyczny, ale bardzo wtedy unikałam zdjęć i efekt jest taki, że w zasadzie mogę Wam pokazać aparat tylko na jakimś moim archiwalnym filmie.
Ceny usług weselnych zależą od miejscowości, województwa, a także od pory roku.
Ja za każdym razem do zdjęć pozowałam tak. No i teraz żałuję. Fakt numer dwa. Noszę okulary, ale do nagrywek je zdejmuję. W okularach wyglądam tak. Gotowi? Fajnie? <laughs> O, zobaczcie, nawet pasują do bluzki, tak się odbijają, nie? <laughs> Tak lepiej. Fakt numer trzy. Kiedy miałam dziesięć lat, sama posadziłam las, to znaczy z moją rodzinką, no ale z tymi małymi rączkami. No i teraz ten las mogliście zobaczyć w jednym z moich wakacyjnych vlogów. On ma jakieś dwadzieścia metrów wysokości, no i już jest mega imponujący, także jestem z siebie bardzo dumna. Fakt numer cztery. Mam prawo jazdy od dwunastu lat, ale sama zaczęłam jeździć dopiero niedawno. Niestety, mój błąd. Od pół roku prowadzę program dla Polonii na całym świecie. Program nazywa się Polska trzysta sześćdziesiąt T V.
Dzień dobry, Monika Łaguna. Zapraszam na program Polska trzysta sześćdziesiąt T V.
Zachęcam Was do oglądania. Mam chorobę Hashimoto, ale oprócz zjedzenia jednej tabletki dziennie w zasadzie nie ma to dla mnie żadnego znaczenia i nie robi mi to żadnej różnicy. Od trzynastu lat mieszkam w Warszawie i chyba nigdy się stąd nie wyprowadzę. Od prawie dwóch i pół roku nie piłam alkoholu i jest to spowodowane ciążą i karmieniem. W mojej pierwszej pracy byłam nianią, opiekowałam się wtedy pięcioletnim chłopcem, który teraz chodzi do liceum i już pewnie jest wyższy ode mnie. No ale i tak, miło. Jestem szczęśliwą posiadaczką samochodu Dacia Duster w przepięknym, pomarańczowo-metalicznym mm, kolorze. Bardzo go lubię. Mój pierwszy własny samochód to był maluteńki, srebrny Ford Ka. Też bardzo go lubiłam i jak się domyślacie, było to niedawno. Przez jakieś dwa lata, jeszcze na studiach, pracowałam w lokalnej telewizji w Ursusie, Ursus T V, i tam, słuchajcie, robiłam po prostu wszystko. Grałam w paintballa.
Podczas tego wyjątkowego treningu nawet ja kilka razy oberwałam.
Biegłam w biegu ulicznym z ówczesną burmistrzynią i burmistrzem, wiceburmistrzem dzielnicy. Robiłam relacje z matur, robiłam relacje z walentynek, przeprowadziłam jakiś milion wywiadów z dziećmi i naprawdę lubiłam tę dzielnicę i w ogóle powiem Wam, że jak na przykład w Ursusie gdzieś tam robiłam zakupy w jakimś sklepie, to bardzo często ktoś mnie poznawał i to było też przesłodkie. Ja wtedy miałam takie krótkie włosy, bardzo kręcone jak baranek i no nie wiem, jakoś tak dzisiaj bym sobie takiej fryzury nie zrobiła, no ale wtedy stawiałam na naturalność na maksa.
Oglądajcie Ursus T V!
Był to wspaniały czas dla mnie naprawdę i łezka się wokół kręci na myśl o tamtym czasie. Kolejny fakt. Kilka lat temu pisałam reportaże do tygodników Tina i Naj i może Was to zdziwić, ale to są ym, tygodniki, magazyny z ogromnym nakładem. Naprawdę sama byłam w szoku, że tyle osób y, czyta takie gazety. Także yy, cieszę się, że mogłam być częścią tego projektu. Kiedy byłam małą dziewczynką, chciałam być taką dziennikarką jak Iwona Schymalla. Ona była dla mnie absolutną ikoną y, tego zawodu i kiedyś w pracy nawet spotkałam panią Iwonę, zrobiłyśmy sobie zdjęcie, mam nadzieję, że odnajdę. Wiem, że y, pani Iwona teraz y, prowadzi własny y, portal medyczny. I podobno z powodzeniem. Kolejny fakt. Zaręczyłam się z moim mężem w Mediolanie, w klimatycznej knajpeczce yy, włoskiej, wiadomo, a w zasadzie to tak na spacerze obok tej knajpki. Naprawdę wszystko wyglądało idealnie i muszę Wam powiedzieć, że to jest wspaniałe wspomnienie i muszę przyznać, że mój mąż jest po prostu kochany, że to wymyślił. Wolę gotować niż sprzątać. Od zawsze uwielbiałam celebrować urodziny i starałam się z reguły tego dnia brać w pracy wolne i od rana sobie żyłam jak królowa, wiecie, śniadanie do, do łóżka, jeśli miał mi ktoś to zrobić i po prostu zawsze chciałam, żeby to był wyjątkowy dzień i to się nie zmienia, mimo że ja już tam mam trójkę z przodu, to urodziny to jest świętość. Po ślubie z moim mężem wzięliśmy sobie miesiąc wolnego w pracy, każdy wziął po miesiącu, bo chcieliśmy mieć prawdziwy miesiąc miodowy. Oczywiście jak wróciliśmy, to było tam goło i wesoło, no bo wiecie, w zawodzie naszym dziennikarskim to jak nie pracujemy, to nie zarabiamy, ale nieważne. Pojechaliśmy na Majorkę, wypożyczyliśmy tam auto, to był Fiat pięćset w Cabrio i objechaliśmy całą wyspę. Cudowne wspomnienia. Mm. Kolejny fakt. Grałam kiedyś na skrzypcach, ale z moich umiejętności zostało niewiele, ale instrument w domu mam. Czekają na Eryczka albo na następnego Bobasa, bo mamy nadzieję, że po prostu oni <laughs> nauczą się porządnie na nich grać. No i ostatni fakt, przyznaję szczerze, nie umiem utrzymać porządku na komputerze, dwadzieścia jednocześnie otwartych okien, pięćdziesiąt ikon na pulpicie, to jest absolutnie historia o mnie. Tak było zawsze i mimo że mój mąż na to złości, to, to chyba nigdy to się nie zmieni. Kochani, mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Może mamy jakieś cechy wspólne, dajcie znak w komentarzach, a może coś szczególnie Was zaskoczyło. Też będę wdzięczna, jeśli dacie jakiś głos w dyskusji. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i do lajkowania. Dziękuję Wam za te tysiąc subów i czekam na kolejne tysiące. Pomóżcie, proszę. Zachęcam Was też do śledzenia mnie na moim Facebooku i na Instagramie. Tutaj są niki do moich kont, a w opisie tego filmu są linki. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, buziaczki i do zobaczenia.